Witaj, ukochana duszo światła. Dzisiaj anioły proszą o twoją uwagę, ponieważ coś potężnego ma się zaraz ujawnić. Czy odczuwasz ucisk w sercu bez wyraźnego powodu? Niewidzialną obecność, która przenika twoje myśli, jakby ktoś próbował nawiązać z tobą głębokie połączenie. Ta energia ma swoje imię. I dziś anioły mówią, że ta osoba szaleje z powodu ciągłego myślenia o tobie i stoi na krawędzi czegoś niezwykłego. Tak, duchowa siła jest w ruchu i jest bezpośrednio związana z twoim imieniem, twoim sercem, twoją ścieżką. Dziś, do końca tej wiadomości, odkryjesz, dlaczego to połączenie jest tak intensywne i jak wszechświat przygotowuje mocne spotkanie, które odmieni twoją historię. Jeśli czujesz, że ta wiadomość dotyka twojej duszy teraz, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Dzięki temu światło to dotrze do wielu serc, które potrzebują pokoju, ukojenia i codziennych przesłań od aniołów. Dziś anioły niosą dla ciebie specjalną i pełną znaczenia wiadomość. Być może poczułeś subtelną zmianę w powietrzu, uczucie, które porusza twoją duszę. To uczucie może być odpowiedzią na coś, na co czekałeś, znakiem, że ważne wydarzenie jest bliskie. Może ktoś myśli o tobie bardziej niż myślisz. Anioły potwierdzają, że ta osoba jest całkowicie pochłonięta myślami o tobie i że to nie jest przypadek. Wszechświat ma swój unikalny sposób, by wszystko ustawić na właściwym miejscu, a ten moment właśnie nadszedł dla ciebie. Wiesz, wszystko, co się dzieje, ma wyższy sens. Wpisz w komentarzach: akceptuję tę wiadomość od aniołów, by wzmocnić energię tego boskiego objawienia. Ta osoba nie potrafi już wyprzeć cię ze swoich myśli. Za każdym razem, gdy twoje imię pojawia się w jej głowie, jej serce przyspiesza, a ogarnia ją głęboka tęsknota. Nawet jeśli próbowała sobie wmówić, że wszystko minęło, teraz pogrąża się w oceanie uczuć. Anioły potwierdzają, że wasze połączenie nie zostało zerwane, a ta osoba zaczyna dostrzegać wartość tej więzi. Wszechświat mówi do niej na różne sposoby, wysyłając sygnały. Może słyszała piosenki przypominające wspólne chwile, może widziała twoje imię albo śniła o tobie. To nie przypadek. To anioły szepczą jej do ucha, że między wami jest coś silnego, prawdziwego, czego nie da się wymazać ani czasem, ani dystansem. Zajmujesz głębokie miejsce w sercu tej osoby, I choć próbowała ignorować to uczucie, znaki stają się coraz bardziej oczywiste. Anioły proszą, byś otworzył teraz swoje serce i zaufał temu boskiemu procesowi. Wpisz w komentarzach anioły uzdrowienia, by przyciągnąć jeszcze więcej światła i duchowego uwolnienia w tym momencie przemiany. Ta osoba przez długi czas ukrywała swoje uczucia i uciekała od tej rzeczywistości. Być może wierzyła, że najlepiej będzie iść dalej i zostawić przeszłość za sobą. Jednak anioły ujawniają, że prawdziwej miłości nie da się zignorować. Kiedy miłość jest prawdziwa, objawia się na różne sposoby i nie da się przed nią uciec. Tęsknota, którą odczuwa, staje się niemożliwa do zignorowania. Myśl o tobie zajmuje tak wielką przestrzeń, że nie ma już odwrotu od spotkania. Anioły proszą, byś zaufał przepływowi życia. Nie wszystko dzieje się w momencie, kiedy byśmy chcieli, ale wiesz, wszystko zdarza się dokładnie wtedy, kiedy powinno. Ludzie, uczucia, sytuacje, wszystko układa się tak, by rzeczy mogły się zmaterializować we właściwym czasie. Wpisz w komentarzach przyjmuję to uzdrowienie miłości, by jeszcze bardziej wzmocnić boskie połączenie, które się odradza. Jeśli czujesz głęboko w sercu, że ta wiadomość jest dla ciebie, wiedz, że wszechświat szykuje coś wielkiego. To, co wydawało się stracone lub dalekie, powraca w nowej, silniejszej formie. Prawdziwa miłość nigdy nie znika. To, co jest prawdziwe, zawsze znajdzie swoją drogę, nawet w najtrudniejszych momentach. Masz szansę na nowy etap, w którym rany przeszłości zostaną uleczone. Miłość, którą dzielisz z tą osobą, jest głęboka i duchowa, to coś, czego czas i odległość nie mogą zniszczyć. Anioły nie przestają działać w tym boskim planie, prowadząc tę osobę ku głębokiemu przebudzeniu, gdzie w końcu doceni, co zostało utracone. Nadchodzi moment przebudzenia, a z nim miłość objawi się w twoim życiu w potężny sposób. Wpisz w komentarzach akceptuję tę niebiańską wiadomość, by wzmocnić energię przemiany, która właśnie się dzieje. Ta osoba, choć się oddaliła, jest prowadzona ku pojednaniu. Anioły kierują nią krok po kroku, by otworzyła się na to, co najważniejsze. Miłość, która nigdy nie przestała istnieć między wami. To bolesny proces, ale konieczny. Teraz jest wezwana, by spojrzeć w głąb siebie i dostrzec, że to, co przez długi czas negowała, jest kluczem do jej prawdziwego szczęścia.
Życie pełne jest wzlotów i upadków, ale wiesz, ukochana duszo światła, że wszystko dzieje się dokładnie tak, jak powinno. Boski czas nigdy nie zawodzi. Ty i ta osoba jesteście przygotowywani do spotkania na nowym poziomie zrozumienia, leczenia i wzajemnego wzrostu. Miłość jest odbudowywana, kamień po kamieniu, aż fundament stanie się mocny i nie do ruszenia. Nie bój się tego, co nadchodzi. Anioły cię prowadzą i wszystko zostanie ujawnione w idealnym momencie. Gdy ta osoba w końcu zrozumie głębię swoich uczuć, pojawi się ruch ze strony niej. Może to być wiadomość, telefon lub nieoczekiwane spotkanie. Wszechświat szykuje idealną scenę na to wydarzenie. Tymczasem zachowaj otwarte serce i ufność w to, co nadejdzie. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoją duszę, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. W ten sposób pomożesz wielu osobom otrzymać światło i słowo duchowego przewodnictwa, które anioły codziennie nam przynoszą. Nieważne, co wydarzyło się w przeszłości. Liczy się to, co jest przygotowywane dla ciebie teraz. Miłości nie da się wymusić, ona płynie naturalnie, a jeśli jest prawdziwa, zawsze znajdzie swoją drogę. Wpisz w komentarzach ufamy boskiemu czasowi, aby wzmocnić energię manifestacji Twojego pragnienia. Gdy ta osoba się do Ciebie zbliży, będzie to z nowym zrozumieniem tego, co naprawdę ważne. Miłość, szacunek i wzajemna podziw będą fundamentem nowej, silniejszej i jaśniejszej drogi. Przygotuj się na coś wielkiego, ponieważ anioły przygotowują grunt pod nowy etap miłości i szczęścia. Niech pokój i światło aniołów wypełnią Twoje serce. Niech Twoja droga będzie oświetlona miłością, wiarą i spokojem. Zasługujesz na wszystkie błogosławieństwa, które nadchodzą. Niech boska harmonia zawsze będzie obecna w Twoim życiu, prowadząc Cię ku przyszłości pełnej miłości i obfitości. Uwierz, ukochana duszo światła, to, co jest dla Ciebie zarezerwowane, jest cudowne i wieczne. Nie ma już miejsca na wątpliwości. Miłość przygotowuje się do ponownego rozkwitu. Amen.